Przedstawiam protoplasta aliena.
O, leci zboże.
Tak? Już leci?
No.
Bo tu resztki są, wiesz, to trzeba nasypać. Bo normalnie leci. Zobacz. Do pchania, nie?
No.
Kiedyś to ludzie pchali.
Aha. No to...
Miałeś od roz... napęd rozłączałeś?
No, no.
Do próby kręconej korytko. I człowiek nic więcej nie wymyślił. To jest ta, ta część, że tak powiem, z masą organiczną.
Czyli tu mamy całą tą e, organiczną. E, te korzenie przenikają głębiej.
Do, do tej pod, podpłużnej warstwy, czy tej...
Ale i tak jak powiedzieliśmy, że korzenie to też jest materia organiczna i próchnica.
Tak, wokół nich po prostu się tworzy, nie?
Bo ona tym ciągnie tą słomką wszystko to stamtąd, ale zostawia też.
Tak, ale bakterie, które współpracują.
Czyli powiększamy całą warstwę produkcyjną.
Dokładnie. Wzbogacamy ziemię.
A to nie znam się.
I to... No, a teraz pytanie do Ciebie za sto procent.
No.
Czy jest coś, gdzie nie powinno się stosować orki?
Torfy?
Torfy. Nie wolno stosować orki na e, e, substancjach organicznych, na glebach organicznych. Na glebach organicznych trzeba robić to, co wszyscy próbują robić normalnie w rolnictwie, czyli ubijać, wałować i tak dalej. I orka jest szkodliwa i tu się z każdym zgodzę. Nie wolno stosować orki na glebach organicznych. To wie każdy, kto próbował orać łąki torfowe e, i z tych łąk torfowych...
Przesusza je.
Tak jest, dokładnie.
Bo są szybko ten, szybko dają wilgoć.
One tworzą się włókna po prostu. Struktura włóknista, wytwarza się ten torf i one praktycznie, wytworzenie tej struktury włóknistej powoduje, że ona traci swoją, swoje właściwości odżywcze dla roślin.
Mhm.
Dlatego...
<laughs> No nie.
Koja- miałeś? trzydzieści cztery? Kojarzysz?
Nie, nie, nie stać, nie, nie stać mi było na Commodore, ani na te inne, jedynie, o, to miałem.
Miałeś się miałeś...
Znaczy tak, pierwsze Super Nintendo mieli
No.
i później nic więcej. To było pierwsze.
Ja miałem taki Atari, tylko że pięćsetkę.
No i Pegasusa, od Pegasusa zaczynaliśmy, nie? I później Nintendo mieliśmy.
Tak. Taki wczytnik kaset podłączony do takiego do takiego telewizora.
No. To, to u wujka właśnie ten czytnik kaset.
Tak, takiego telewizora.
No, no, no. No i Pegasus, nie? Na tym zaczęliśmy.
Takie, takie gry, no. No bo to wiesz. A tutaj masz Porsche. Ciągnik.
Gdzie? Porsche?
Porsche, Porsche.
To jest Porsche?
No, Porsche, ten czerwony.
No.
Już.
To w ogóle śmieszne.
O, w mordę. To ten ciągnął. Ten pług taki ogromny, chyba z dwadzieścia albo więcej.
Tak. Na linach, nie? Przeciągali.
No, no, no.
To są filmiki nawet.
Ta, ta.
Tak, tu masz to.
Jest liny, no.
Był podhaczany. To był pług obraca, właściwie to nie, to był takie wahadło takie, nie?
Ta. Weź tym zakręć.
Tutaj masz filmik gdzieś. Tutaj nawet chyba...
Czekaj, a jak tym zakręcali?
Nie, oni tylko do przodu podjeżdżali.
Co?
Bo były dwie lokomobile, jedno na jednej stronie, drugie na drugiej stronie. I przeciągali z jednej strony do drugiej.
A, a skręt jak?
Tam masz filmik. Zobacz. Taki pług był ciągnięty.
No.
Przepraszam. O, widzisz? Ciągnęli. W jedną stronę przeciągali i potem odwracali go i w drugą stronę ciągnęli.
Mhm. Ale pewnie orka nie była za ciekawa, co?
No ale wiesz, w stosunku do konia.
Nie?
Krowę podali. O właśnie, to chciałem pokazać. No właśnie. Wiesz, na dwóch. I one przeciągali, o, przeciągały, nie? Z jednej na drugą.
Aha! A ta...
A te tylko podjeżdżały do przodu. O, o szerokość pługa i wciągał z powrotem.
No. Ale bajer.
Wiesz, jakie tam są ciężkie ziemie? Tam wasz dojść, to by trzyskibowy pług miał robotę, ten duży mam na myśli ciągnąć.
No. No.
I taką technologię mieli przed pierwszą wojną światową?
Przyciąganie pługa, no to nie wiedziałem o tym.
No. I powiedz mi, jakby ta orka była taka bez sensu, nie?
No nie?
To kto by takie coś wymyślał, powiedz?
No właśnie.
Jakby ona miała tylko wady. No przecież ludzie nie byliby głupi. Wszystko by tylko po górze sypali, wszystko.
No to.
A jednak muszą być pewne zalety.
A jednak?
O, teraz jedziesz chyba, co? Spróbuj, czy jedziesz. O, jedziesz. Ale zaraz dasz Bartkowi, dobrze?
No przyczepę skosisz.
Ale...
Ciągnik z pługiem. Pług obrotowy. Ja pierniczę. Pług obrotowy. Który to rok? Tam jest coś? Nie ma. Nie wiem, ale popatrz, już wtedy wymyślili, tak? Zobacz, jak to jest wszystko to, co teraz praktycznie.
To wszystko ci prześlę. I to jest ta lokomobila schowana.
Tam bardzo, no, dobra.
Janek!
Wiesz co to jest, Bartek? Kopaczka do ziemniaków.
Bartek! To jest do lokomobili. To jest tutaj do odpalania tej lokomobili, wiesz?
Mhm.
Jak masz wytłumaczone, ile to jest jeden koń. Jak... Sprzęgłocierne. Jakie patenty.
A, rozkręcane.
Mm. Tak.
I zatrzymywałeś.
I dokładnie. Skręcałeś, szczęki odchodziły, nie tarło.
On... Aha, czyli to, bo to były napędy pasowe, nie?
Dokręciłeś, nie? Tak jest. I załączałeś sobie napęd pasowy.
Mu, na przykład mucarnię czy coś tam podjeżdżałeś do tego, nie?
Tak jest. Mm.
I to było na wodę.
Mm. Tak jest.
Czyli najtańsze paliwo, ale zobacz jakie potężne paliwo.
Na...
Niby woda, tak? No tylko, że węgiel.
Znaczy węglowe albo drewnem, nie? Bo lokomobile palą drewnem, nie węglem.
No.
Ale maszyna parowa, tak.
Ale zobaczcie, jaką to potężną ma... Zatrzymaj lokomotywę parową. Jaka to moc, nie? Nie wolno, wolno, ale już są.
Warte kurz.